Kiperek numer 3. Nie patrzcie na to. Jedzie, jedzie. Dawaj szybciej, bo film się kończy. Jedzie, jedzie. O kurwy, syn gdzie pojechał. Chuj leży. Nie przejmujcie się. Nie przejmuj... Żyje? A wrażenie jak?
Zdrowe.
Jedzie pan jeszcze raz?
Jedzie.
Dobrze. Przerwa na gorące mleko. Dla kiperka. Teraz skoczek numer 1. Dawaj. O pierdyknął metrów parę. Dobra. Skoczek numer 2. Kto tam? Słocha! Firma Drewniany Pług. Ładnie. Och, obróciło go dwa razy w powietrzu i spadł na ziemię. Dobrze. Skoczek numer 3. Kto tam? Johny! Ładnie! Wrażenie po skoku, jak to skoczkowie?
Brawo!
Idę jeszcze raz? To przerwa na mleko dla kiperka i dla nas pogrzańców. To już Johny będzie docierał, Johny jedzie już tam, prawie jest. Jedzie. Siwy jedzie, siwy, pomyłka, siwy. Jedzie, jedzie, jedzie. Pięknie. Brawo dla siwego. Uśmiech. Pięknie. Teraz kto tam jedzie? Czemu nikt? Johny.
Kiperek.
Kiperek czy Johny?
Kiperek.
Jedzie kiperek mały. Spieprzaj mi stąd. Kiperek jedzie, jedzie, jedzie. Na razie go nie widać, jedzie.
Na razie jeszcze. No, no!
Siwy, weź stąd idź, bo nie złapie skoku, skoczy. Idź za mnie.
Jedzie!
Ała!
Jedzie, pita cię na go!
Nie złapałem go, ale mało skoczył. Johny teraz. Siwy, weź mi z nogi, kurwa.
Nie, nie. Nic nie jedzie.
Jedzie już?
Nie, jeszcze to.
Jedzie Johny! Jedzie!
Nie jedzie.
Jedzie!
Już nie jedzie jeszcze, bo mu się narta otwiera.
To już minutę trwa film. Jedzie!
Jeszcze nie.
Johny, dawaj!
Uuu.
Co?
Dobrze skoczyłem?
O, tak w miarę. Johny! Jedzie. Jedzie! Johny jedzie! Najdalekszy skoczek. Naj, zamiksował.
Dobrze, pięknie. Przerwa na mleko. Z syropem. Dla siwego.
Kurwa mać! Ja pierdolę! Znowu. Trzymaj! Au! Weź tutaj.
Ten chłopak to jest niezawodny. O kur... O, o, o! Ten chłopak też jest niezawodny. Mówi, że teraz pociągnie. O, chłopak niezawodny. Podnosi się. Będzie git.
Jedzie Paulinka. O, posadziło.
Ja odchyl się do tyłu. Do dupy, kurwa.
O, zajebał!
Mówicie, że ja z takiej góry mogę zjeżdżać.
Zawalał jak nic!
Uj, ja nie dobra.
Jak wywalił! Ja przygotowuję jak nic, nie gadam mało się.
Gajowy kawał muszyny.
Daję git.
No to jest. To chuja, mówię rana, chuja. Biały nie żyje.